Trwa nasz czas Adwentu. Przywołujemy kolejny refren, który jest pisany w liturgii dzisiejszego dnia, który brzmi: Będę opiewał chwałę Twoją, Boże. Będę opiewał chwałę Twoją, Boże. Już żeśmy to przywoływali, tę prawdę o chwale, jako przywołanie, czy potwierdzenie, czy wręcz zachęta do tego, abyśmy potrafili dostrzec to, co jest pięknem, to, co jest bogactwem, to, co jest miłością, co jest dobrocią Boga. I On to nam ofiarowuje. Jego chwała jest naszym udziałem. My możemy przyjąć, doświadczyć, odkryć, rozwinąć to, co jest Jego darem. Warto, odwołując się do kolejnego owocu Ducha Świętego, o których mówił święty Paweł w liście do Galatów, warto to przypomnieć chociażby dzisiaj. To jest ten owoc, jakim jest uprzejmość. W różny sposób komentujemy i rozumiemy to słowo, ale jeżeli próbujemy je odwołać, że to jest znak, jest owoc Boga w naszym życiu. Owoc Boga. To uświadamiamy sobie, że Bóg w tej swojej przeogromnej dobroci, nazwijmy to uprzejmości, otwartości na nas, staje i mówi: ja jestem dla Ciebie, ja jestem z Tobą. Ja jestem tym, kto rzeczywiście ofiaruje Ci tyle pięknych darów. A ten dzisiejszy refren jest nie tylko wezwaniem, żebyśmy to dostrzegli, ale wręcz mówi przecież: będę opiewał chwałę Twoją, Boże. W jaki sposób możemy to wyrazić? W jaki sposób, skoro próbujemy każdego dnia gdzieś odwołać się do tajemnicy narodzonego dziecka, czy dziecka, które się ma dopiero narodzić? Jak się to wyraża w relacji rodzic, dziecko, dziecko, rodzic? Uprzejmość. Będę opiewał chwałę Twoją. Kiedy to dobro się rozwija, kiedy zostało nam ofiarowane i ono jest bezpieczne. Dziękujemy za to. Kiedy ci, którym je ofiarowujemy, kiedy to dziecko rozwija się, ile jest radości z każdego kolejnego momentu, z każdej kolejnej chwili. Ile razy słyszałem od rodziców to, że nie potrafili gdzieś zapamiętać. Niektórzy nawet zapisują, kiedy dziecko powiedziało pierwszy zrozumiały wyraz, kiedy zrobiło jakiś pierwszy gest, chociażby wtedy, kiedy próbowało stanąć, kiedy próbowało zrobić pierwszy krok. Ktoś powie, cóż w tym nadzwyczajnego?
Dla kogoś to kocha, dla kogoś to docenia ten dar, to zauważa każdy szczegół, chwali się nim, opowiada innym, dzieli się z tym dzisiaj, obecnie wręcz pokazuje zdjęcia, publikuje, czy wręcz wysyła może po prostu do najbliższych, mówiąc: cieszcie się razem ze mną, bo oto właśnie się to dokonało. Uprzejmość, która jest jakby też rozwinięciem tego, co żeśmy już wcześniej przywołali, pokój i radość. Kiedy tego doświadczamy, kiedy potrafimy tym żyć, chcemy to zanieść innym, chcemy się dzielić tym z innymi. Zacznijmy od tego. Podziękujmy Panu Bogu. To jest ten pierwszy krok. Jak rzadko to czynimy. Jak rzadko dziękujemy za to, co wydaje się dla nas oczywiste. Wystarczy się rozejrzeć wokół i dla innych to wcale nie jest oczywiste. Za życie, za siły, za zdrowie. Za tych, którzy nas wspierają. Za tych, dla których możemy i chcemy żyć. Za to, że mamy tę siłę w sobie, że w nas i przez nas się również objawia ta uprzejmość wyrażona w tak wielu różnych sytuacjach naszego życia. Dziękujmy Bogu, dziękujmy innym. Żyjmy tym z oddaniem.